Sprawiedliwy. Gdy byłeś tak kruchy, bo losem złamany, kochałam, gdy w piekle ciążyły kajdany. W nadgarstki twoje się ostro wrzynały, kochałeś mnie z wiarą, choć byłeś tak mały. A co miałeś w sercu, gdy grzechów stopniami wyżyną się piąłeś, nie bacząc, co z nami. Zachciałeś wysoko pomiędzy lwów stany. Czy kochasz dziś piękniej, czyś wyprostowany? I kiedy by walczyć nie miałam już siły, czy będąc kochanym kochałeś, mój miły? Gdy konsekwencje poczynań twych niecnych godziły w me życie i w dom nasz bezpieczny, zaciągnij z refleksją hamulec podręczny. Czy kochasz ponownie, czy znów kogoś dręczysz? Dziś o tym pamiętaj, bo sam los swój przędziesz. Czy będziesz kochany, gdy nic już nie będzie? Gdy znów sprawiedliwy wszechanioł przybywa, on win nie zapomni, ten akt się odbywa. Gdzie będziesz i miłość, czy z tobą tam będzie, gdy życie ci chodnik ze wspomnień przędzie?